Złom dobry, witam Was dziewiątego lipca o godzinie dwudziestej sześć. Postanowiłem nagrać, rozprawić się właściwie z, z filmem, czy z programem, z programem Niedowiary na T V N-ie, którym, w którym kiedyś wystąpiłem, opowiedzieć Wam o tym i podlinkować Wam ten, ten odcinek pod filmem, ponieważ ciężko mi to będzie zrobić w trasie, podlinkować i tak dalej. A o co chodzi? Chodzi o to, no, że kiedyś wystąpiłem w, w takiej serii Niedowiary na T V N-ie. Była taka, była taka seria o rzeczach dziwnych, nieprawdopodobnych i tak dalej. No i ja tam się nie pchałem po pierwsze, tylko mnie poproszono, więc, więc wystąpiłem. A e, dlaczego o tym mówię i dlaczego to pokazuję? Ponieważ profesor Piowol, mój widz i też twórca internetowy, złomowy, poprosił mnie dzisiaj o to, więc myślę sobie, że jest dobra okazja, żeby się z tym rozprawić. E, tutaj jestem ja nad rzeką Wisłą jakieś dwadzieścia lat temu, to był chyba dwa tysiące pierwszy rok, czyli ponad dwadzieścia lat temu, kiedy byłem młodszy o wiele i szczuplejszy i włosów miałem więcej, zębów też. No i <clears throat> ten program wynaleźli gdzieś ci, którzy mnie zwalczali na moim kanale, ci, którzy chcieli mi zaszkodzić, więc wynaleźli gdzieś w internecie ten program i, i naśmiewano się z tego, tak? Pokazywano gdzieś tam w komentarzach link wrzucono i naśmiewano się, że spadałem tam. Ja to opowiadam o moim wypadku właśnie, o tym, jak byłem zachowany podczas tego wypadku, jak byłem podczas tego wypadku wyjęty jakby spoza ciała. To był ten nadprzyrodzony element w tym wszystkim. No i jak to było z tym programem? Będę wam tu przewijał, troszeczkę pokazywał te może różne ujęcia. O tutaj, tutaj coś tłumaczy <laughs> ręką, tak i tak dalej. O tutaj. No więc tak, no my chrześcijanie, nie, źle, źle, źle powiedziałem. Był między nami brat Mietek, tak, brat Mietek, który też stał się chrześcijaninem, świeżo, starszy, starszy człowiek. No i zapoznał się z poselstwem, tak, proroka Bożego Williama Branhama, no i stwierdził, że o tym się musi dowiedzieć więcej ludzi. I on chyba zadzwonił do, do telewizji T V N z tą wiadomością i zainicjował powstanie tego programu. W efekcie przyjechała ekipa, ja mieszkałem wtedy gdzie? Ja mieszkałem wtedy w Ustroniu, mieszkałem, tak, to się wszystko też dzieje w Ustroniu.
nad rzeką Wisłą. No, jeżeli chodzi o mój występ, bo tam jeszcze wystąpiło dwóch, dwóch chrześcijan na tym, w tym programie, no i po prostu przyjechali, przyjechała ta ekipa, jeden taki, co trzymał mikrofon, drugi obsługiwał kamerę, no i kobieta przeprowadzała wywiad, tak, i no i powiedziałem, co powiedziałem, to wam podlinkuję po prostu. Yy, oni nas pytali kilka razy, tak, i ta telewizja, myśmy za bardzo jako zbór nie chcieli tego programu, ponieważ no, w, w telewizję nie wierzymy, <laughs> ale, ale jest to też dobre narzędzie, żeby prawda się mogła rozejść tak szerzej. No i doszło do skutku to, to nagranie, doszedł do skutku ten program, tak, to była taka seria niedowiary, wiecie, o różnych dziwnych zjawiskach typu U F O i tak dalej. No i prowadził taki pan, właśnie ten, o tutaj, Maciej Trojanowski. Nie wiem, czy to dobrze widzicie, mam tu taki statyw na ten telefon i tak nie wiem, czy dobra jakość obrazu jest, ale to mniejsza z tym. No i chodziło o Williama Branhama, tak, który tutaj jest na zdjęciu właśnie i który przepowiedział pewne wydarzenia, tak, na przykład różne wydarzenia i historia, historia jego, jest krótki filmik, gdzie mówi też e, o sobie, o swoich przeżyciach, są jego zdjęcia i wiecie, to jest telewizja, która nie jest w temacie jakby naprawdę i oni tu pokazywali różnych, później pokazywali różnych kaznodziejów, tak, którzy, to nie był William Branham, to byli różni inni kaznodzieje, którzy jakieś inne zgromadzenia, bo po prostu nie mieli może materiału. Tak, tutaj jest akurat William Branham i z jakąś siostrą opowiada, za kazalnicą i no ale są, są zdjęcia po prostu, które, na które, na których tu jest William Branham też, ale są takie ujęcia, gdzie nie jest, gdzie są inni kaznodzieje, tak? Przebudzenie wtedy było w latach czterdziestych zeszłego wieku, no i, i tam była, o, tutaj na przykład jest inny kaznodzieja, to nie jest, to nie jest William Branham, to jest inny kaznodzieja, chyba A A Allen się nazywa i też był tam Oral Roberts, też słynny kaznodzieja zielonoświątkowy, gdzieś na takich właśnie zdjęciach, ale to mniejsza z tym. Oni to po prostu polepili z różnych takich archiwalnych nagrań, no. No ja opowiadałem swoją historię o tym, jak rusztowanie się zawaliło i jak Bóg mnie zachował. Byli też inni, którzy opowiadali. Tutaj jest mój ówczesny pastor, teraz mam innego pastora, to on tu opowiadał po prostu. Głównie to on prowadził główną narrację tego programu, tak, jako pastor. No i jeszcze był Człowiek, który wiele uczynił dla tego poselstwa. Dziś mieszka w Southampton. Właśnie często go pozdrawiam na moich filmach. Jest już starszy i schorowany, ale, ale to jest brat, który, o tu jest jego nazwisko, mam nadzieję, że się nie obrazi, który uczynił wiele, bardzo wiele dla... Chodzi o tłumaczenie taśm, tak? Jego głos można usłyszeć na taśmach, które są tłumaczone na język polski. No i ja miałem przywilej między tymi dwoma braćmi też wystąpić jako, no byłem świeży, świeży, świeży chrześcijanin, bo ja w tym roku dwa tysiące pierwszym właściwie w tej rzece zostałem ochrzczony i chrześcijańskim chrztem, no i poproszono mnie, żebym wystąpił w tym programie. Wystąpiłem, a opowiedziałem o tym, jak po prostu byłem poza ciałem i Bóg, Bóg mnie zachował, tak? I dzisiaj mogę o tym wam opowiadać. Nie lubię samego siebie oglądać wtedy, ponieważ byłem taki, no, człowiek był taki, no, młody <laughs> i głupi, jak się to mówi. No i tu jeszcze siostra, żona pastora opowiadała o tym, jak z synów został zachowany jeden, kiedy została przejechana jego stopa, a przez auto. I tutaj jest zdjęcie właśnie, zdjęcie rentgenowskie tej stopy, jak Bóg właśnie doprowadził do tego, że nic się nie stało, mimo że auto przejechało przez stopę tego chłopaka. Ogólnie o tym, kim był William Branham i na czym polegała jego usługa i tak dalej, to możecie usłyszeć z ust właśnie Jacka tutaj, mojego byłego pastora, a i ogólnie, ogólnie o tym poselstwie, które przyniósł William Branham i o co to w ogóle chodzi, tak? No i ja, ja wystąpiłem też w tym programie, także o, może to nie jest korzystne zdjęcie, takie znajdę ładniejsze, o tu tak bardziej. Podlinkuję wam ten, ten cały program i myślę sobie, no, że nie wiem, może miałem ten nagrać, wasze zdrowie, jeszcze mam to cappuccino z poprzedniego filmu, wasze zdrowie. Pytał mnie Paweł ostatnio, Jańczyk, jak długo jestem chrześcijaninem. No jestem od dwa tysiące pierwszego roku chyba. Przełomu dwa tysiące, dwa tysiące pierwszy, jakoś tak, już nie pamiętam dokładnie, ale już ponad dwadzieścia lat, tak? I, i zawsze już będę chrześcijaninem. To jest tak, że jak człowiek jest zbawiony, to naprawdę, kiedy jest zbawiony i nawrócony, to wtedy No, nie wraca się już do tego, w czym był wcześniej, tak? No i tu jestem ja. Wystąpiłem w tym programie, było wyśmiewane, tak, <laughs> na kanałach, które nie są mi przychylne, no i, i ot i cała historia, moi drodzy. Obejrzyjcie sobie ten film, jak chcecie, to są prawdziwe świadectwa ludzi, których ja znam osobiście i moje świadectwo też jest prawdziwe. Bóg mnie zachował, spadłem z rusztowania mniej więcej z piątego piętra, z połowy wieżowca, tak na ziemię i, i nic nie miałem złamane, tak, po prostu miałem tylko wybite, wybite ramię, to tutaj odrapaną twarz, taki strup tutaj, no i prawa, prawa noga, gdzieś tam też łydka była spuchnięta bardzo mocno. No i palce, to już wam opowiadałem wam o palcach, na których wisiałem na parapecie, które były też wybite ze stawów. Nie? I to wszystko. Ortopeda mi to nastawił, a zanim jeszcze położyli na salę, gdzie leżałem sześć dni w szpitalu, no i, i wyszedłem tak. I wierzę mocno, że to Bóg mnie zachował. Byłem też wtedy poza ciałem po prostu. Moje ciało leżało już na, na glebie, a ja, a ja spadałem jakby wyjęty z, spoza czasu, tak. No i program ten był powtarzany kilka, kilka razy, były powtórki tego, no i wiem o tym, że, że ludzie się nawrócili też po prostu na chrześcijaństwo, oglądając ten program. No i ja jestem zadowolony, ponieważ jeżeli choćby jedna osoba została nawrócona na prawdziwe chrześcijaństwo, no to już jest, jest to dusza zbawiona, tak? A dusza jest, jak to powiedzieć, no, jest bardzo cenna, tak? I, i ta osoba otrzymuje życie wieczne, które nie ma ceny tak naprawdę, nie? Bo możecie mieć pieniędzy całą górę, ale to życie tutaj doczesne się kiedyś skończy i wtedy lepiej być, lepiej być, <laughs> jak to powiedzieć, no, zabezpieczonym przed Bożym Sądem, tak, i mieć pewność zbawienia, niż mieć tutaj górę pieniędzy, żyć w rozkoszach, a potem, a potem znaleźć się po niewłaściwej stronie, tam po drugiej stronie właśnie. Także to tyle, moi drodzy, nie chcę za dużo filozofować. Pod tym filmikiem będzie link do tego programu i ja bym sobie życzył, żeby każdy człowiek w Polsce mógł zapoznać się z poselstwem Williama Branhama i ten kraj wtedy wyglądałby zupełnie inaczej, na pewno, korzystniej, lepiej, i gdyby to był kraj chrześcijański, tak, a nie jest niestety, no i jest jak jest, że tak powiem. Także pozdrawiam serdecznie, chciałem się z tym rozprawić, rozprawiłem się, pod tym filmikiem będzie link. Ja za chwilę jem kolację, wsiadam do busa i ruszam na Słowację, moi drodzy, i, i mam nadzieję, że, że wszystko zrozumieliście. Kiedy będziecie oglądać ten, być może ten, ten odcinek tego, który wam podlinkuję, to tam bierzcie pod uwagę, że to nie wszyscy, którzy tam kładą ręce na chorych, na tych zgromadzeniach i tak dalej. To nie jest William Branham, nie? Bo zawsze, gdy jest oryginał, potem wychodzą też i kopie, także on był właśnie tym oryginałem, tak? William Branham był oryginałem i jest Bożym prorokiem, w co mocno wierzę i wszyscy chrześcijanie wierzą w to, a, a później pojawili się naśladowcy, tak? Naśladowcy tej usługi, no i tak to zawsze jest, moi drodzy. Także e, wszystkiego najlepszego, miłego oglądania tego filmiku i kto by chciał, to sobie obejrzy. Link pod, dam pod filmem. I to tyle. Tak patrzę na samego siebie, jaki byłem młody i gdybym wtedy się zajął złomem, to dzisiaj bym miał może ze trzy skupy złomu i siedział w domu i liczył zyski i uśmiechnięte by były wszystkie pyski. <laughs> Także to jestem cały ja, zakończyłem w swój specyficzny sposób, tak, takim humorem, y, grubą nić, nicią szytym chyba, tak to nazywa się. Dobrze, także byłem w telewizji, tak, ale nie dla swojej chwały, czy dla po prostu jakiejś sławy, tylko po to, żeby złożyć świadectwo o tym, że Bóg jest żywy, Bóg działa dzisiaj i ma swoich ludzi na tej ziemi i nawołuje jeszcze, zanim będzie źle. Wszystkiego dobrego, do następnego.